Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Jak mam to usunąć? To jest kontrolem. Nowy modpack. Bo czemu nie? Nudzi mi się. Konkretnie Create Plus. Stwierdziłem, że fajnie było coś nagrać, a póki mi OBS nie działa, to... Póki OBS mi crashuje Minecrafta, muszę korzystać z domyślnie wbudowanego rekordera od Windowsa za pomocą Gamebara, więc nie wiem, czy jak u was to będzie wyglądało. Jeżeli macie jakiekolwiek lagi, to tylko i wyłącznie przez to. Czemu drzewo się tak długo niszczy? Jeszcze pododawane jakieś są mody. Dziwne. Co prawda chciałem, żeby były questy, żeby było ciekawiej, ale no niestety nie ma questów. I nie ma optymalizacji ten modpack w ogóle. Mam ledwo 60 FPS-ów. Wy to możecie mieć nawet mniej. Ale ja zazwyczaj mam na tej ilości modów o powiedzmy tam 200, no więc... O, Iron. No. Węgiel najpierw. XD pojedynczy węgielek. Pierwszy raz widzę tak małe złoże węgla, zazwyczaj one są olbrzymie. A jednocześnie nie zdziwcie się, jeżeli montaż będzie dosyć sztywny, bo przyzwyczaiłem się po bardzo długim czasie niekorzystania do Adobe Premiere, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać. Będę musiał odkryć tego OBS-a, bo to jest tragedia. Nie, że to mi jeszcze zajmuje, jakby nie patrzeć, to mi jeszcze zajmuje dosłownie cały prawy górny róg ekranu wielkim napisem recording, czas i ten, i pauza. Jest taki useless, co to jest.
What is this? Na przykład pokażę wam, jak duży ten pasek nagrywania jest. Odtąd dotąd. 6 bloków. Zresztą w sensie bloków. Nie, no coś tu. Nie dotykam tego. Recipe tree. Automated shaped craft. Co? No nie, nie dotykam tego. O, coś mi przepalił. Tam. 600 bloków tam. Czy to było aż tak blisko spawna? Ja po prostu wybrałem zły kierunek. Jeżeli tak, to nie będzie ciekawe. Od razu przepraszam za mój ton głosu, jeśli wam nie odpowiada, bo jestem zmęczony, jest późno. Jeśli, no może nie późno, ale strasznie wcześnie dzisiaj wstałem, nawet nie zdążyłem kawę wypić, więc no też się już dużo dzisiaj robiłem. Farm Delight? Corn Delight? Nie dotykam tego. Jest sporo useless modów wrzuconych. Czy ten sprint czasami, nie, że zastopujemy jakiś blok i nagle mi się sprint wyłącza. A na przykład tu. Bez sensu. Trochę węgiel to się zatrzymam. A chyba, że wam taki ton głosu odpowiada, taki spokojny, wychillowany, bardziej pasujący do narratora, bo jeżeli tak, no to mogę tak mówić, nie? Na każdym odcinku. Zresztą piszę w komentarzu.
Ja każdy komentarz czytam. Jeżeli jakiś dostanę oczywiście, bo ludzie czasami są po prostu zbyt leniwi, zauważyłem. Nie chcę im się robić czasem jednej tak prostej rzeczy, na przykład odpowiedzieć na pytanie. Jakby... Co szkodzi? To ci zabierze, nie wiem, minutę, max pół. To się na odwrót. No. A no dobra, to jest spawn, no. Czyli, że co, ja się obróciłem, po prostu nawet nie zauważyłem, że tam była wioska? Co? Kus. Ha! XD. No spoko. Łóżeczko zrobimy. Nie będzie można się przespać, bo nie wiem, czy ja zamierzam chodzić w nocy, raczej nie. Wow. Akurat ten mod mi się bardzo podoba. Tego moda bardzo lubię. I teraz miałem z nim problem taki, że się zbugowałem i przez to cały plik świata mi się rozpieprzył przez tego moda raz, więc... I przy okazji mam pewność przynajmniej, że to było przez tego moda, bo sprawdzałem to wiele razy. Przez tylko to nie jest jakoś specjalnie dużo, to mniej więcej tak z 200-300 bym powiedział nawet. Więc zaraz powinniśmy dotrzeć. Póki co to jest 12 minut nagrania, a my... Ja biegnę w jedną stronę. Szczególnie bym poprzecinał, bo mam sporo czasu dzisiaj, więc... Przez ten znak. Ale... Wygląda to... No nie najgorsze miejsce. Mogę, są tu jakieś... Zapomniałem, jak się korzysta, zawsze jestem tak przyzwyczajony już do korzystania z Journey Map, że zapomniałem, jak się z Xaerosa korzysta. Xaerosa. Jak to się czyta, nie powiem, nie chcę popełnić błędów.
No, jeżeli z tą górą nie będzie nic ciekawszego miejsca, to jest pustynia tutaj. Przed chwilą to użyłem. Nie no, w sumie to jest nawet płaski teren, to mi się podoba. Co jest pochodnie w sumie? Świeci, świeci, dobra. Walę to. Mam dwa żelaza, więc jednak nie. Chciałem powiedzieć, że się cofnę. Żeby powiedzieć najpierw żelazno kilo. No, dobrze, myślałem, że tu jest jakaś mała jaskinia. Będzie potrzeba dużo żelaza i andezytu. Miedź w sumie też trochę jest potrzebna, nie ukrywając. Myślę, że więcej szczęścia będę miał w znalezieniu jaskini w górach. A to nie tak, że tutaj jest? Okej. Nie będę narzekał. Przyjmę to bez bicia. No, propos miedzi. Trochę jej wezmę, bo się może przydać. O, tu jest jeszcze ten mod na lepsze mineshafty. Idealnie, uwielbiam tego moda. O, spoko. Ja nie chcę. Czyli wezmę. Choćby dla tego węgla. Widzę, że to nie było potrzebne. I tu jest andezyt przy okazji, to póki się będzie całe żelazo powiedzmy przepalało. To nakopię trochę andezytu.
Na początek tak z pół staka myślę. Będzie wystarczające. No sporo muszę zrobić farmę andezytu. No w sumie to jeszcze jest takie jak na kopie lekko. No bo tego jednak wiecie, to jest podstawowy składnik. Dobrze, nie jest mi gravel. Bym się osrał totalnie, gdybym miał zbierać gravel, żeby móc zrobić cokolwiek, nie? Myślę, spoko, gravel byłby w końcu przydatny, ale... Sympatycznie. Więcej żelaza. O, żelaza będzie potrzeba dużo. Dla wszystkich. Tutaj to, tutaj to. Bum, bum. A, trochę mi się zapomniało. Najbliższej stół. Może jest blisko złota. Się bardzo przyda. No, nie, nie. O, to jest zamiast. No tam nie, to narysuje akurat.
Jest tak słaby. Ciekawe. Koniec streama. Okej. Teraz mam sobie lokatę. To po pierwsze. Co zamierzasz zrobić po pierwsze? Już zacząłem skakać, wkręciłem się już w swojego moda, więc mi się podoba. Po pierwsze chciałbym zrobić na przykład zobaczymy w takim razie ciebie. Tu są najbliższe drzewa, więc to wezmę stamtąd wziąć najsensowniejsze drewno do tego wszystkiego. Bambusa widzę też, więc fajnie. Ale co zrobić? Teraz jestem, nie wiem, czy teraz zawsze przypomnę. Następny Czyli naszym... Nie. Nie playera, tylko... Czy to jest po tej stronie, to... To jest po tej stronie, jest O, jest. Walnut. Nie ma oku? Boże. Moja pachę się serio. To jest skąd się te małe gówniarze? Za to swojego przydatne. Ale Mega głośno. Nie wiem, co to jest. Mamy cały drewno. Ja mam tego jednego wziąć trzeba, ale powiedzmy sobie z jednego. Odcinek starczy. Bardzo jest wolny, no, ściany na wodę, o Boże. Nie mam z tym żadnego. Okej. To co innego się zrobi. Nie wiem co. To jest dobry pomysł w sumie. A to się lepiej ułoży diaksy czasami. Czasami zapominam, jak się ich rzeczy kraftuje. Chyba nie ukrywam. Nie jest to najłatwiejsze. I to jest tak. Trzy małe i... O kurde. Chyba zbiorę tego walnuta.
Okej. Okej, drewno. Wiesz, to już nie wiem, jaki jest stress capacity tutaj ustawiony w konfigu. Co ja mam takiego? Teraz tak, patrzę tylko to. Nie dając mi to też nie. Nie jest to no. Czyli osobności fizycznej. Nie tak. Oczywiście stability. Powiedzmy tak. Zrobię mały, bo jest jeszcze ładniej.
To chwilę.
Ej, jest nagle overstressed. O, nawet nie gadaj, że to jest lżejsze. No to jest, you know.
No, to jest XD. Nie wiem, kto tak ustawia domyślne ustawienia. No i teraz jest szybki na przykład. Aczkolwiek nie. To jest tak zwana przekładnia. Ewentualnie skrzynia biegów, jak to woli. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, bo jestem w cholerę zmęczony. Więc do zobaczenia w następnym, no i cześć!